Cześć, witajcie. Dzisiaj Jaecoo J7. Zapraszam. Ojejku, jejku, spójrzcie, ile tu Jaecoo. W tym miejscu pragnę bardzo serdecznie podziękować firmie Auto Centrum Lis, Kalisz, ulica Łódzka 71 za możliwość wykonania tej recenzji. Firma Auto Centrum Lis to dealer bardzo wielu marek, m.in. Jaecoo i Omoda. Omoda od kilku tygodni jest na kanale, mogliście już ją oglądać, to była Omoda prywatnego właściciela. Jeśli chodzi o Jaecoo, nie udało nam się znaleźć samochodu prywatnego właściciela, ale skorzystaliśmy z zaproszenia firmy Auto Centrum Lis. Mieliśmy to zaproszenie wystosowane już przed Bożym Narodzeniem, tak więc dzisiaj robimy Jaecoo i od razu na wstępie powiem Wam, czym różni się Jaecoo Urban od Jaecoo Offroad. Mówiłem o tym w shortsie, dlatego rozwinę tą myśl. Offroad, czyli bogatsza wersja z napędem na 4 koła, head-up z projekcją na szybie. Bardzo fajnie, że z projekcją na szybie, nie lubię, jak head-up jest z projekcją na tej klapeczce, to tak średnio wygląda. Z projekcją na szybie jest super. Przejdźmy teraz do Jaecoo J7 w wersji Urban, a więc w wersji z napędem na przednią oś. Jeśli chodzi o wyposażenie, to właśnie wersje Urban nie mają wyświetlacza przeziernego, jak widać w desce rozdzielczej nie ma tego zagłębienia, nie ma head-upa. Najprościej podchodzisz na parkingu do samochodu, zastanawiasz się, czy to Urban, czy Offroad, patrzysz przez przednią szybę. To jest Urban, tam jest Offroad. Oczywiście w wersji Offroad jeszcze jest emblemat z tyłu AWD, za chwilę go pokażemy, ale idąc chodnikiem, jeżeli auta stoją z przodu, to wystarczy tylko dobrze się wychylić. Jak zauważysz head-up, to wiadomo, że samochód w bogatszej wersji z napędem na 4 koła. Wspomniany emblemat All-Wheel Drive, wszystko jasne, napęd na 4 koła. Tu stoi kolejny Offroad. Dlaczego Offroad? Podchodzę, patrzę, jest head-up, znaczy, że jest offroad. Bardzo ładne kolory tych samochodów, jeśli chodzi o szczeliny karoserii, wykonanie bardzo dobre, dobra jakość spasowania elementów blacharskich. Przejrzeliśmy z Bartkiem wszystkie szczeliny, wszystkie szczeliny idealnie równiutkie. Dlaczego o tym mówię? Bo jest to nowy produkt na naszym rynku, a jeżeli coś jest nowością na naszym rynku, to podchodzimy zawsze z ostrożnością, wszystko wolimy sprawdzić, no zawsze zastanawiamy się, jak to jest wykonane, czy dobrze, czy prawidłowo, czy dobrze spasowane. W przypadku Jaecoo J7 spasowanie znakomite, jeśli chodzi o elementy blacharskie, szczeliny równiutkie, o czym mówiłem, grubość lakieru dobra, równomierna powłoka. Na całym samochodzie mierzyliśmy na kilku, wszędzie było to równomiernie. I żeby nie być gołosłownym, mierzyliśmy wszystkie elementy blacharskie od 100 do 110 mikronów, równomierne powłoki, odpowiednia grubość lakieru. A czym jeszcze oprócz head-upa różni się off-road od Urbana? Mianowicie off-road jest bogatszy z napędem na 4 koła, podgrzewana kierownica, podgrzewane tylne zewnętrzne siedziska, wentylowane fotele. To jest wszystko w offroadzie, tego nie ma w tańszej wersji Urban z napędem na przednie koła. Do tego jeszcze w offroadzie podgrzewana przednia szyba i nagłośnienie Sony. Słuchając muzyki w tańszej wersji Urban, myślę, że to nagłośnienie również jest Sony, tylko po prostu nie ma emblematu. O spasowaniu elementów już mówiłem, jeśli chodzi o drzwi, zamki, odgłos. Nie jest to głuchy dźwięk, dobrze się zamykają, zarówno przednie, jak i tylne.
Taki dźwięk jak przy markowym, porządnym samochodzie. Oczywiście samochód wizualnie przypomina pewną znaną brytyjską markę, znacznie, znacznie droższą. Wizualnie może się on podobać i wygląda na naprawdę nietani. Prezentowane egzemplarze mają 19-calowe felgi, takie aerodynamiczne wypełnienie, ogumienie Yokohama w rozmiarze 235/50 R19. Z takich ciekawostek w tym miejscu nie ma żadnego króćca. Jeżeli chcesz otworzyć maskę, to musisz dwa razy pociągnąć dźwigienkę w kabinie. Chyba niektóre BMW tak miały. W niektórych samochodach jest tak, że pociągasz raz, tu jest króciec zabezpieczający. W tym samochodzie nie ma króćca, po prostu pociągasz dwa razy i unosisz maskę. Nie oszczędzali dwa siłowniki, jak widać. Patrzę na numery WIN. Pamiętacie odcinek o Omodzie? Tam również każdy element, no nie każdy element, maska i klapa bagażnika były znakowane numerem WIN. Podobnie jest w Jaecoo. 1.6 TGDI, 147 koni, 275 Nm, o ile dobrze pamiętam. Chyba taki sam silnik jak w Omodzie. Jak na razie każde Jaecoo ma 7 lat gwarancji lub 150 tysięcy kilometrów, taki jest limit, 3 lata bezpłatnego assistance. W każdym samochodzie są darmowe zimówki, to widać, o, siedzimy w salonie, w każdym samochodzie wrzucone 4 opony zimowe. Pakiet ubezpieczeń OC CNW za 1 zł, to też jest bardzo ważna informacja. Płacisz za ten samochód odpowiednią kwotę, bodajże 140 tysięcy za Urbana, ile dobrze pamiętam, i w zasadzie żadnych dodatkowych kosztów nie ponosisz. A bogatsza odmiana Offroad, wspominałem, czym się różni, kosztuje 158 tysięcy. Można go również nabyć w kredycie 50 na 50 za 0 zł, a także w leasingu 102,5%, okres leasingowania to 35 miesięcy. Wyszliśmy z ciepłego salonu na zewnątrz, aura typowo zimowa, w ogóle straszną zaspami. Mam nadzieję, że uda nam się tą recenzję zrealizować. O, oddaliłem się troszkę od Jaecoo, od razu się zamknął. Gdy tylko się zbliżę, to się otwiera. Ładny kluczyk pilot, taki szlachetny jak przy droższym samochodzie. Pokażmy, Bartku, zimówki. Zimówki to Toyo Snowprox 235 50 na 19. Dobrze, że jest na zimówkach, bo aura widzicie jaka jest. I fajnie, że drzwi zakrywają całe progi. To przy takiej pogodzie niezmiernie ważne. Jak już jestem przy drzwiach, to otwierają się one pod takim oto kątem. Da się bez problemu wpinać foteliki z tyłu w isofiksy. Dodam jeszcze, że isofiksy tylko z tyłu. Wewnątrz samochód prezentuje się szlachetnie. Kiedyś produkty z państwa środka kojarzyły nam się nie tak szlachetnie jak dzisiaj, żeby nie użyć innego słowa. Tu jest bardzo szlachetnie, to wszystko jest mięciutkie, eleganckie. Tu jest taki plastik polakierowany. Trudno powiedzieć, czy to klawisze od fortepianu, tak to wygląda. Ale robi dobre wrażenie. Duży, pionowy tablet, dobrze zamocowany. Wiadomo, że nikt normalny tak nie szarpie jak ja teraz, a nic tu nie skrzypi. Duża przekątna. Jak widać, brak head-upu, czyli ten gotowy do jazd testowych to jest wersja Urban, a nie Offroad. A więc jak wersja Urban, to nieco mniejsza przekątna tego dużego ekranu. Tam jest chyba o cal większy, z tego zapamiętam. Ładowarka indukcyjna, na razie tylko jedna. Dźwigienka zmiany biegów, taka ciekawostka, można zmieniać ręcznie, ale należy wtedy użyć tego przycisku.
U innych producentów jest tak, że albo dźwignienka w prawo, albo dźwignienka w lewo, do siebie, od siebie i możesz zmieniać ręcznie, a tutaj jest przycisk. Solidne uchwyty na kubki, mięciutki podłokietnik, pod nim głęboki schowek, taka półeczka wyłożona szlachetnym materiałem. Nie wiem, co to jest to, aczkolwiek tu jest narysowane, że należy stąd wyjmować chusteczki higieniczne. No, ciekawe rozwiązanie. Nie zabrałem z domu takiej dużej paczki chusteczek, ale Chińczycy, jak widać, mają pewnie swoje doświadczenia z Katarem, więc tu sobie umieszczają chusteczki higieniczne. No, ciekawe ergonomiczne rozwiązanie. Pierwsze w życiu takie coś widzę. Co tu jest? Made in China, żeby była jasność. Tu jakieś krzaczury, nie wiem, co oni tu napisali, ale europejskie homologacje jak najbardziej są. Dodam jeszcze, że ten duży schowek jest podgumowany, żeby przedmioty tam będące nie robiły przesadnego hałasu. Ilość miejsca w pierwszym rzędzie jak najbardziej ok. Wielofunkcyjna kierownica, gruba, mięsista, elegancko przeszyta, spłaszczona u dołu. Tunel środkowy szeroki, ale nie wadzę kolanem na wysokości głowy, miejsca multum. Średnie podparcie tułowia, w każdej płaszczyźnie miejsca dużo. Ręczny elektryczny zwalniany w tym miejscu. W tym miejscu, jak widać, przycisk do otwierania klapy bagażnika. Boczek drzwi z przodu elegancki, jak w szlachetnym samochodzie. Mięciutko, dobre materiały. Jak one będą wyglądać po kilku latach? Na takie pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, ale całość prezentuje się bardzo szlachetnie. Absolutnie nie kojarzy się z państwem środka. To również nie jest plastik fantastic. Duża kieszeń, butelka 0,3 litra mieści się bez problemu. W tym miejscu brak logo Sony. Boczek drzwi tylnych, podobnie jak przednich, praktycznie nigdzie nie szczędzili, to wszystko miękkie. Tu może nieco bardziej twardo aniżeli z przodu i niewielka kieszeń z niewielkim progiem, a więc większe przedmioty typu butelka mogą stąd wypaść. Z tyłu mieszczę się bez problemu. Jak na razie fotel w pozycji półleżącej, elektryka fotela pasażera. Można sobie go przesuwać siedząc z tyłu. Wygodne rozwiązanie, niektóre marki już to mają, ale powiem, że tylko i wyłącznie niektóre. Dwóch zmieści się bez problemu. Myślę, że nawet trzech bez problemu. Absolutnie nie wadzę nigdzie o podsufitkę czapką, w tym wypadku nie łysiną, bo jest bardzo zimno. Wszędzie lampeczki LEDowe. Bogate rozwiązanie. Isofiksy, to co mówiłem, tylko z tyłu. Kanapa tylna oczywiście składana, 1/3, 2/3. W tym miejscu podłokietnik, dwa uchwyty na kubki, brak przebicia do bagażnika. Kufer w wersji Urban około 580 litrów, w wersji Offroad około 100 litrów mniej. Tam jest takie wypełnienie styropianowe przy zapasówce. Tutaj tego nie ma. Jest koło dojazdowe, mnóstwo miejsca dookoła, sztywna przegroda. Co tu jeszcze? Lampka LEDowa, gniazdo 12-woltowe, haczyki. Takie bardzo solidne kotwy do mocowania bagażu i w tym miejscu również. Nie wiem dlaczego w tym miejscu, może jakiś pionowy ładunek postawisz, możesz sobie go tutaj przywiązać. Dobre rozwiązanie, myślę. Lampka LEDowa tak samo w tym miejscu. Szukam numeru VIN na klapie bagażnika, pamiętacie? Jest. Numer VIN tak samo jak w Omodzie, zarówno na masce, jak i na klapie bagażnika. Także dla handlujących używanymi częściami w przyszłości jest to duże utrudnienie, a nie ułatwienie. Klapa nawet w tańszej odmianie otwierana i zamykana elektrycznie, a jak zamykana elektrycznie, to konsumencki test Radka.
Zdany na piątkę z plusem, minimalny nacisk na moje ręce i powrót klapy do góry. W pełni LEDowe oświetlenie z przodu, ale z tego co czytałem, matrixów brak. No ale nie wymagajmy matrixów w tym przedziale cenowym. Z tyłu listwa świetlna biegnąca w poprzek klapy bagażnika. Całość robi bardzo ładne wizualne wrażenie i podkreślam to, prezentuje się bogato. Czytelny duży wyświetlacz, ten przed kierowcą nieco mniejszy, również czytelny. Prędkościomierz, obrotomierz, wskazania komputera pokładowego, wskaźnik paliwa, wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. Wszystko czytelne, dokładne. Są tu również stery głosowe i ciekaw jestem, czy są po polsku. Za chwilę to sprawdzimy.
Here.
Here. Hi, Jaecoo.
Sorry, I haven't mastered this skill.
Well. Jak widać w języku polskim jak na razie nie da się z nim skomunikować. Tablet duży, czytelny i powiem, że nawet tak umiejętnie przytwierdzony do tej deski rozdzielczej. Szarpałem go w innym egzemplarzu na salonie, jak widzieliście, tu również szarpię. Nie sądźcie, że jestem idiotą, no może tylko i wyłącznie niewielkim, ale nikt normalny tak nie szarpie. Nic tu nie trzeszczy, nic nie skrzypi. Głośność pracy dmuchawy, tak jak w każdym odcinku. Dmuchawa sterowana dotykowo. Pierwszy stopień, samochód uruchomiony, dmuchawy nie słyszę. Drugi stopień słyszalna, przyjemnie wieje, ciepło na szczęście, bo na zewnątrz strasznie zimno. Trzeci stopień, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Jasny gwint, 9 stopni regulacji dmuchawy, rzadko w którym samochodzie tak jest. Wieje bardzo intensywnie, bardzo gorąco i przy tym bardzo głośno. Menu jest mocno rozbudowane, mnóstwo kolejnych podmenu. W tej chwili mamy układ ogrzewczy w trybie inteligentnym, cokolwiek to znaczy. Cały czas się uczę tego samochodu, od 2 godzin z nim obcuję. Szybkie chłodzenie, szybkie ocieplenie, inteligentny co? O, proszę. Nie chciałem tego zrobić, ale jakoś tak wyszło. Tryb inteligentny. Intelli Desodoris. Co to znaczy? Nie wiem. Tu pytanie do Was, widzowie. Nie wiem, co to znaczy. Samochód intensywnie mnie tutaj grzeje w tym momencie, ale co to jest dezodorys? Może skrót od dezodorant, ale nic tu nie dawkowałem, żadnych perfumów. Trudno mi jednoznacznie powiedzieć. W każdym razie wyłączę to, bo nie wiem, co to jest, a jak czegoś nie wiem, to staram się tego nie używać. Temperatura działa poprawnie, praktycznie 100 na 100. Czytałem, że niektórzy mówili, że szczególnie regulując dmuchawę, to musisz 100 razy klikać, bo nie chce zadziałać. No klikamy tu z Bartkiem naprawdę 100 razy i generalnie jeśli chodzi o dmuchawę, to nawet nie 99 na 100, a 100 na 100. Udaje się to zrobić za każdym razem. Podobnie rzecz się ma z temperaturą. Każde dotknięcie ekranu to zmiana nastawów. Działa to dobrze. Fotele tu również. Przednie są tylko i wyłącznie podgrzewane, jeśli chodzi o tą wersję Urban, o czym mówiłem. W wersji Offroad są również wentylowane. Wyłączę to od razu, żeby mnie nie parzyło w 4 litery, bo jak było widać, zrobiło się strasznie czerwone. Ustawienia. Mnóstwo kolejnych menu i podmenu, o czym już mówiłem. To w tym samochodzie jest ustawienia wozu. Przejdźmy tutaj. Blokada drzwi, klapa, dziecko, okno, dziecko, okno. A, zablokowałem okno z tyłu, było słychać takie wyraźne kliknięcie.
No, przy odblokowaniu muszę kilka razy nacisnąć, jak widać. Tym razem się 100 na 100 nie udało. Okno dachowe. Odsuwa mi się roleta, ale nieprzyjemna aura, jak odsłoni się roleta. No ale styczeń, aj, od razu otwarł mi szyberdach. O, ale mnie tutaj strasznie mnie to potraktowało. Gdzie to okno dachowe? Wybaczcie, ale muszę, ja sypie mi się śnieg na głowę. Co ja tu zrobiłem w tym samochodzie? Nie chcę sport, no właśnie.
Trip Eco.
Oh yes! Coś ona mi tu mówi, a ja chcę z powrotem do okna dachowego wrócić. Wybrnąłem. Szybciej było zamknąć przyciskami, aniżeli z ekranu dotykowego. Przepraszam, ale czasami wychodzą śmieszne sytuacje, jak się człowiek uczy i jeszcze oblał mnie wodą z szyberdachu, no. Mieliście okazję zauważyć, że my tu z Bartkiem nic nie udajemy, uczymy się tego samochodu. Odebraliśmy go, było po 8, jest 11 godzina, to jest nasz pierwszy kontakt z Jaecoo. To wszystko dobrze działa, ale czasami to moja nieumiejętność obsługi powoduje, że zimą na łysinę pada mi śnieg. Tak się stało, na szczęście są fizyczne przyciski do obsługi szyberdachu i uratowaliśmy sytuację. Wróciliśmy do tego szyberdachu na spokojnie po kilkudziesięciu kolejnych sekundach. No ale to moja nieumiejętność, pierwszy kontakt z tym dużym tabletem. W każdym razie złego słowa nie powiem. Naczytałem się, że jest tu bardzo źle, jeśli chodzi o dotykanie, regulację, klikanie i działanie tego systemu. Nie, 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 absolutnie nic bardziej mylnego. To wszystko naprawdę dobrze działa. Ale już wychodzę z tego menu, bo recenzja to głównie jazda, a nie tylko przeklikiwanie menu. O, proszę, Kalisz, ulica Miła. Mnie również jest miło, a znajdujemy się na ulicy Łódzkiej. W tej chwili Jaecoo jest zjawą, jak widać. Rzuciłem prawy kierunkowskaz, wyjeżdżam z ciasnego parkingu. Ładnie to pokazuje, ilustruje samochód przez chwilkę, ale to ilustrowało raczej koła, a nie samochód, więc można powiedzieć, że w tym momencie Jaecoo to zjawa. Obraz z kamery cofania, linie statyczne, linie dynamiczne, duża przekątna, boczne nadzorowanie pojazdu, wszystko czytelne. Można sobie również wybrać taką opcję. To są właśnie te koła, które było widać tam na skrzyżowaniu. Samochód w tym momencie jest niewidzialny, jest zjawą, tak to nazwałem, ale to wszystko znakomicie ułatwia manewrowanie. Pomimo niesprzyjającej aury po mieście jeździ się bardzo przyjemnie. Termometr zewnętrzny, kompas, wszystko jest na wyposażeniu Jaecoo. Jak widać aktualnie 0. Na szczęście jezdnia chwilowo zrobiła się czarna, bo już była biała. W tym momencie przydałby się bardziej samochód z napędem na 4 koła, ale nie narzekajmy, na co dzień tak jeżdżę przednio napędówką, więc żadnych przeciwwskazań. Dobry podłokietnik, mój łokieć idealnie w niego trafia, ergonomiczna pozycja za kierownicą. Powiem tak, europejscy producenci mają czego się obawiać. 7-stopniowe DCT zmienia bardzo płynnie. W mieście piąte przełożenie, informacja o tym jest na wyświetlaczu, 50 na godzinę, D5. Czytałem, że skrzynia ma laga. Jak na razie tego nie zauważyłem. Celowo jeździmy po mieście. Każdy start jest w miarę płynny. Nie widzę, nie czuję wyraźnego opóźnienia. Płynna zmiana, nie czuć zmiany, jakby to była bezstopniówka, a nie dwusprzęgłówka. Absolutnie nie czuję zmiany przełożeń. Nieźle się w tym filmie ze mnie naśmiejecie, ale zostawiliśmy to, nie będzie tego Bartek wycinał. Celowo, jakim jestem niezdarą, potrafię sobie zimą na łysinę zarzucić śnieg i wodę. Radar przypominający ten z Omody śledzi nam pojazdy znajdujące się w pobliżu, z tyłu, z przodu, z boku. Asystent pasa ruchu nie jest strasznie nadgorliwy i wcale ostro nie interweniuje. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, wrócę jeszcze na małą chwilkę. Rzeczywiście ruszając z czerwonego światła czy z ronda, ten samochód nie ma laga, ale chcesz wyprzedzić samochody na prawym pasie, bo jesteś akurat na lewym i wcisnąć się gdzieś na prawy w mieście, to robiąc kickdown, chwilkę się skrzynia musi zastanowić. Robiliśmy to z Bartkiem wielokrotnie, żeby to sprawdzić, bo czytaliśmy takie informacje, a chcemy zawsze się upewnić, czy one są prawdziwe, czy nie. To muszę przyznać, że zwłoka istnieje przy kickdownie w mieście. Wciśniesz gaz i samochód chwilkę się zastanowi, zanim katapultuje się do przodu. W tym miejscu pokrętło wyboru trybu jazdy, jeździmy w normalu.
Tryb Eco. Tryb Normal. Tryb Sport.
Jak słyszycie, miła pani podpowiada nam, w jakim trybie aktualnie jeździmy.
Tryb Eco. Tryb Sport.
My jeździmy w normalu normalnie.
Tryb Eco. Tryb
Zimówki, przedni napęd, ostre hamowanie na śniegu. Samochód dobrze zachowuje się na śliskiej nawierzchni, dobrze się prowadzi, dobrze przyspiesza i dobrze hamuje. Bardzo śliska nawierzchnia, zanim wpadnie w poślizg, trzeba naprawdę mocno hamować albo gwałtownie przyspieszać, żeby koła zaczęły buksować. Gongi nie są denerwujące, są bardzo ciche i nawet przyjemne dla ucha, ale można je w łatwy sposób dezaktywować. Oczywiście my z Bartkiem musieliśmy długo klikać, zanim to znaleźliśmy, ale jak już udało nam się to znaleźć, to teraz wracamy bardzo szybko. Bartek za chwilę je wyłączy albo już je wyłączył. Ikona plus dźwięk, w tej chwili jest ikona, a więc gongi za małą chwilę przestaną mnie denerwować. Robimy recenzję z konsumenckiego punktu widzenia, więc staramy się z Bartkiem sprawdzać wszystko to, co możemy sprawdzić. Wycieraczki, spryskiwacze. Dzisiaj widać, jaka jest pogoda na zewnątrz. Wszystko działa prawidłowo. Zobaczymy, jak będzie przy 120 na razie. Prawidłowo przecierają szybę. To samo tyczy się tylnej wycieraczki. Szyba jest dobrze oczyszczana. Jeśli chodzi o widoczność, duże lustra zewnętrzne, niewielkie lusterko wewnętrzne, może niewielkie, średniej wielkości. Widoczność przyzwoita, troszkę przeszkadza środkowy zagłówek. Jeździłem samochodami, gdzie ta widoczność była lepsza, ale nie mogę narzekać, że tu jest nieprawidłowa. Natomiast w zewnętrznych lustrach widoczność bardzo dobra. I jeśli chodzi o widoczność przez moje prawe ramię, patrząc do tyłu, to tak samo ta dodatkowa szybka w słupku C powoduje, że to wszystko, co jest za samochodem, idealnie widoczne, jeżeli obrócę się przez prawe ramię. Kamera monitorująca sprawność psychofizyczną kierowcy nie jest nadgorliwa, tak jak czytałem w wielu artykułach, ale rzeczywiście jak tylko rozglądam się na prawo, lewo, a przecież nikt normalny w czasie jazdy za kierownicą nie rozgląda się na prawo, lewo, to od razu mam informację, jesteś zdekoncentrowany, jesteś rozproszony, jesteś rozproszony, skup się. Przed nami SK, tym razem Jaecoo 1.6, 147 koni, 7-biegowe DCT. Aura nam nie sprzyja, ale moja prawa noga wędruje w podłogę. Tryb normal, przypominam.
Na trzecim biegu, ale go wysoko ciągnął, jasny gwint. Do 120 poszedł na trójce, niczym sportowiec. To bardzo daleko w trybie normal. W tej chwili szóstka, siódemka, 120, 2000 na obrotomierzu. Samochód dynamiczny i jak najbardziej długie biegi autostradowe. 120 na liczniku, powiem, że nie jest głośno. Głośno było tylko przy kickdownie. Silnik dosyć głośno ryczał. W tej chwili po ustabilizowaniu prędkości mokra nawierzchnia, słyszę to opony toczące się po jezdni i nic poza tym. Średnio około 70 dB, dobra wartość jak na mokrą nawierzchnię. Czy Jaecoo kłamie? Mam na myśli prędkościomierz. Stuwa w Jaecoo, 96, 97 na smartfonie, 3 km na godzinę, dobra wartość. Prowadzenie pewne, aczkolwiek spore wychyły, nieco za mało dla mnie bezpośredni układ kierowniczy. Nie, że on źle działa, lubię, jak układy kierownicze są bardziej bezpośrednie i raczej myślę nastawy komfortowe, bo te wychyły są duże i zawieszenie pracuje miękko na niewielkich nierównościach. Drugi pokaz dynamiki, tym razem w trybie sport.
Tryb Sport.
O właśnie, wszystko świeci się ładnie na czerwono. Samochód wydaje się jakby żywszy od razu. Za chwilę zobaczymy, jak to będzie. 50-120 już właśnie. Podobnie jak w normalu na trójce do 120 za bardzo nie zauważyłem różnicy. Od dołu gdzieś na samym początku wydaje mi się, że jest żywszy, później ciągnie dobrze, podobnie jak w normalu. Radar zaśnieżony, więc już informacja, że aktualnie jest niedostępny. To jest normalne, w każdym samochodzie tak mam. I nie zauważyłem falującej maski. Czytałem też, że maska faluje w tym samochodzie przy wyższych prędkościach. Być może przez to, że jest mocno zaśnieżona, czyli dociążona do 120, 120 kilku na godzinę, tak jak tym samochodem jeździliśmy, absolutnie maska nie faluje. Przed nami wyboisty odcinek drogi Jaecoo J7. To, co mówiłem na SC, raczej nastawione na komfort, aczkolwiek na takich dziurach jak tutaj, to wyraźnie słyszę pracę zawieszenia. Nie, że ona jest głośna, wyraźnie słyszalna i nie jest tak do końca miękkie, jak mówiłem. Taki kompromis pomiędzy miękkim a sztywnym zawieszeniem. Wewnątrz nic nie żyje własnym życiem, spasowanie bez zastrzeżeń. Nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, absolutnie komfortowo odfiltrowuje te nierówności. Kilka słów tytułem podsumowania. Chciałbym znaleźć jakieś minusy w tym samochodzie, ale praktycznie nic nie potrafię znaleźć. No może mała zwłoka, jeśli chodzi o kickdown. Jak rzeczywiście wciśniesz sobie gaz gwałtownie, to samochód potrafi ułamek sekundy się zastanowić i to jest chyba jedyny minus tego samochodu. Poza tym wszystko jest znakomite. Wnętrze perfekcyjne, jeśli chodzi o materiały i wykonanie. Prowadzenie również. Deszcz, śnieg, ten samochód prowadzi się bardzo dobrze. Napęd tylko na przednie koła, przypomnę, w tej wersji. Żadnych zastrzeżeń. Wygoda, komfort siedzenia idealny. 4 godziny siedzę we wnętrzu, od godziny 8 jest godzina 12. Nic mi nie doskiera w plecy, tak samo w 4 litery.
Dobrze wyposażony, czego chcieć więcej. Ja myślę, że europejska konkurencja ma się czego obawiać. Jeśli chodzi o spalanie, to żeśmy się w pewnym momencie zatrzymali, skasowali licznik i od tego momentu minęło 43 km, jazda miejska, pozamiejska 9,6 litra. I tak należy przyjąć między 9 a 10, sądzę. Tylko miejcie na uwadze, że jest to samochód demonstracyjny, 1350 km aktualnie przebieg tego wozu, więc jak będzie miał 2-3 tysiące, to myślę, że powinno być lepiej, wszystko się powinno jeszcze ułożyć. Patrzę, czy jest spalanie globalne od samego początku. Jest spalanie troszkę większe, 397 km, 11,5 litra, ale to co mówiłem, wóz demonstracyjny. A jak wóz demonstracyjny, no to każdy testuje go po swojemu i pewnie sobie nie żałuje prawej nogi. No i jeszcze jedno, widzieliście, jak uczyłem się tego samochodu, jakim jestem niezdarą, zimne płatki śniegu na moją łysinę to nic przyjemnego, ale przynajmniej mieliście okazję się ze mnie pośmiać. Nic tu z Bartkiem nie udajemy, powtórzę się, uczymy się samochodu, jak się uczymy, no to takie sytuacje niekiedy mają miejsce. Dziękuję jeszcze raz firmie Auto Centrum Lis Kalisz, dealerowi wielu marek za udostępnienie mi tego Jaecoo do recenzji. Polecam doradcę pana Krzysztofa, jeżeli chcesz dowiedzieć się większej liczby szczegółów, odbyć jazdę próbną czy zakupić ten samochód, to pan Krzysztof do Twojej dyspozycji. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.